Witam serdecznie, moim gościem Adam Piętka, Piemonte Calcio.
Witam serdecznie.
Adam, pokazujecie dzisiaj charakterek, taki pozytywny słowa tego znaczeniu. Wygrywacie z ciężką drużyną Pabut. Właśnie czym to dzisiaj wygrywacie? Charakterem, determinacją, umiejętnościami, jak byś to ocenił?
Myślę przede wszystkim walką. Walczyliśmy. Bardzo, bardzo agresywnie graliśmy. Też charakterem, no ale też myślę, że nie brakło umiejętności, no bo pokazaliśmy kilka składnych akcji, kilka ciekawych zagrań z przodu. No i też z tyłu, z tyłu troszkę stworzyliśmy bardzo, bardzo taki monolit i no nie dopuszczaliśmy za bardzo do, do strzałów przeciwników, także myślę, że głównie przez to wygraliśmy.
Cieszy mnie to, że nie załamaliście się wynikiem właśnie w dziewiątej kolejce, gdzie tym to sposobem nie udało się awansować do pierwszej piątki, ponieważ walczycie dalej, aby bezpośrednio jeszcze powalczyć o te wyższe miejsca. Ciężko było zmobilizować drużynę?
Trochę tak, no ale jak to mówią, nawet najlepszym się zdarza raz cięższy, gorszy mecz. Także no też troszeczkę kontuzji mieliśmy, trochę nieobecności w naszym zespole, przez to musieliśmy trochę jakby nasz skład uzupełnić. Nowe osoby wniosły dużo jakości i świeżości i myślę, że no pokazaliśmy, że potrafimy się po porażce podnieść i walczyć, no i chcemy do końca sezonu wszystkie mecze wygrać.
Właśnie te nowe dwie osoby dzisiaj zagrały z wami po raz pierwszy. Czy graliście z tymi osobami gdzieś wcześniej, przynajmniej w jakichś sparingach, gierkach?
Akurat tych dwóch było pierwszy raz tutaj z większością chłopaków, ze mną, z Mateuszem, no to oni już graliśmy w innej drużynie kiedyś, ale z większością byli po raz pierwszy, także no jak na pierwszy raz myślę, że bardzo dobrze się wkomponowali w zespół.
Zostaną na dłużej?
Mam nadzieję, że tak.
Co powiesz o grze rywali?
Yy, agresywnie grali, twardo, też walczyli, nie można tego odmówić. Myślę, że no, jeżeli mieliby jeszcze kogoś na zmianę, jednego, dwóch zawodników, to myślę, że byłoby nam dużo ciężej. Ale no, no wydaje mi się, że to po prostu zespół na, na pierwszą piątkę i na, nie na dolną, także no, szkoda też tak. Poszli takim losem trochę jak my.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki również.